Swain, Wielki generał Noxusu. Urodzonemu w jednej z wielu arystokratycznych rodzin Noxusu od czasu wzniesienia pierwszych murów wokół miasta, Jericho Swainowi pisane było życie pełne przywilejów. Rody szlacheckie odegrały kluczową rolę na drodze do władzy Borama Darkwilla, podsycając retorykę, że to ich dumne dziedzictwo było największą siłą narodu. Jednakże wiele z nich chciało uzyskać większe wpływy i knuli przeciwko Darkwillowi w tajnej klice, połączonej tylko przez symbol czarnej róży. Odkrywszy ich spisek, Swain osobiście zabił głównych spiskowców. Pośród nich byli jego właśnie rodzice, których szepty o bladej kobiecie pierwsze zaalarmowały go o niebezpieczeństwie, jakie groziło Noxusowi. A Swain naród cenił bardziej niż swój ród czy krewnych. Dążyli do potęgi, bezkształtnego głosu śmiejącego się w ciemnościach bastionu nieśmiertelności. Brzmiał jak krakanie kruka. Za zdemaskowanie kliki Swain został delegowany do służby w noksjańskiej armii z dala od wszystkiego, co znał do tej pory. Tam na własnej skórze przekonał się, że imperium jest silne nie z powodu Noksjan, jak wcześniej myślał, lecz dlatego, że potrafiło zjednoczyć wszystkich ludzi, niezależnie od ich pochodzenia. Na linii frontu zagraniczny niewolnik mógł znaczyć tyle, co wysoko urodzony szlachcic. Lecz Swain po każdej bitwie wciąż widział tylko ciemność. Chmary padlinożernych kruków. Po zabezpieczeniu zachodnich granic reputacja Swaina dała o sobie znać w Shurimie, gdzie jego armie wznosiły niezliczone Noxtory ponad piaskami pustyni. Jednakże z czasem stało się jasne, że chciwość była jedynym motorem napędzającym imperium. Prowadzenie wojen na zbyt wielu frontach, pogoń za magicznymi relikwiami. Widoczne było, iż starzejący się Boram Darkwill stawał się coraz bardziej niepoczytalny. Kiedy Noxus najechał Ionię, poczynania Darkwilla stały się jeszcze bezczelniejsze. Kazał całym zastępom przeczesywać krainę w poszukiwaniu czegokolwiek, co mogłoby przedłużyć życie śmiertelnikowi.
Oddziały Swaina się uszczupliły, przez co walka z wrogiem stała się niemal niemożliwa. Aż wreszcie w bitwie o Placidium, po zwabieniu miejscowych bojówek w coś, co miało być pułapką, korpus Swaina został rozbity. Weterani Swaina zostali wybici, a on sam odniósł śmiertelne rany. Jego kolano strzaskane, a lewa ręka przecięta przez ajoniańskie ostrza. Kiedy leżał tam, czekając na śmierć, podleciał do niego kruk, aby się pożywić. Swain poczuł, jak stara, znajoma ciemność ponownie na niego napiera. Nie pozwolił jednak na to, by go zabrała. Nie mógł. Przyglądając się ptasiemu oku, ujrzał odbicie zła, które trzymało serce Noxusu w uścisku. Ujrzał czarną różę, bladą kobietę i jej marionetkę, imperatora. Swain uświadomił sobie, że nie pokonał ukrytej kliki, która wydała go na śmierć, okręciwszy sobie wokół palca Darkwilla, gdy nie udało im się go obalić. To wszystko były krótkie, pourywane wizje, nie w umyśle kruka, lecz czegoś więcej. Moc, której poszukiwali jego rodzice. Oczy demona jarzące się w ciemności. Wyrzucony z armii za swoją klęskę i uznany za kalekę Swain postanowił wyjawić, co naprawdę znajduje się w bastionie nieśmiertelności. Starożytny byt, który żeruje na umierających i pochłania ich sekrety, tak jak próbował pożreć jego własne. Spojrzał więc w ciemność i zobaczył to, czego nawet on nie widział. Sposób na zawładnięcie nim. Jego misterne przygotowania trwały wiele lat, ale gdy nadszedł czas, Swain wraz z garstką sojuszników przejął władzę nad Noxusem w jedną noc. Fizycznie odnowiony przez demona zmiażdżył Darkwilla tak, aby widzieli to wszyscy jego stronnicy, pozostawiając zniszczony, pusty tron. Wizja Swaina o przyszłości Noxusu jest wizją siły poprzez jedność. Zawrócił zatem armię z niemożliwych do wygrania wojen rozpoczętych przez Darkwilla. I dzięki utworzeniu tryfariatu dopilnował, aby żaden człowiek nie mógł rządzić samodzielnie. Generał akceptuje wszystkich, którzy oddadzą się imperium. Nawet Czarną Różę. Choć wie, że niektórzy wciąż knują przeciwko niemu w tajemnicy. Gromadząc informacje, tak jak demon przed nim, Swain przewidział o wiele większe niebezpieczeństwa czające się w niedalekiej przyszłości.
Jednakże wielu Noxian skrycie zastanawia się, czy ciemność, z którą przyjdzie im się spotkać, nie zblednie w obliczu mrocznych czynów Swaina. Ponoszone ofiary są tylko początkiem pracy dla dobra Noxusu.